Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii z Minecraft, poradnikowego Let's Playa, w którym będę dokończał budowę domu. Zbudowałem już ściany dookoła, co prawda bez okien i bez żadnych ozdób, jak na razie wygląda to tak. Zmodyfikowałem delikatnie wygląd domu tutaj, chociaż jeszcze jest to do poprawy. I tutaj również. Ale to również będzie do ulepszenia. Więc jak widzimy, budowla intensywnie się zmienia. A właśnie, to będzie trzeba zmienić. Więc no, zaczynamy już budować. Po pierwsze, tu zamierzam zlikwidować ten piaskowiec. Znaczy, już go zlikwidowałem, teraz będzie trzeba zrobić coś takiego jak tutaj. Czyli generalnie to slaby chyba mam, tak. I teraz stawiam je na tej wysokości. O właśnie. Tak. I teraz muszę jeszcze stworzyć schody. Pozbierałem dużo gliny, zresztą załatwiłem sobie hełm z Aqua Affinity, tak żeby redukować opór wody podczas pływania. I dzięki temu mogłem to wydobywać dużo łatwiej i dużo szybciej. O właśnie, to już jest tak jak zamierzam. To sporo pomogło przy kopaniu gliny. No poza tym buty już miałem wcześniej trochę. Ale ulepszyłem je chyba o coś, o ile dobrze pamiętam. I nazbierałem całkiem sporo pereł oraz przerobiłem je na oczy kresu, dzięki czemu już, myślę, niedługo przeniesiemy się do The Endu. Teraz tak. Tutaj pociągnę to w ten sposób, ten element z piaskowca. Tutaj myślę nad tym, czy by nie zrobić... Dorobię tutaj dalszą część podłogi i sufitu. Ok. Więc to będę musiał załatwić w ten sposób. I tutaj będzie znajdował się kwadrat, który pójdzie na balkon. Tak. Myślę, że takie rozwiązanie architektoniczne będzie dosyć odpowiednie. Oczywiście główny balkon będzie tutaj i będzie się on patrzył na to wzgórze.
Natomiast zastanawiam się jeszcze nad dachem, gdyż nie będzie on zbyt stromy, będzie raczej bardziej płaski. Natomiast zastanawiam się, jak dokładnie go zbudować. Na pewno tam będzie... O, zresztą zobaczę się. Na razie buduję ten element. Ok, teraz tak. Z tego balkonu będziemy mogli podziwiać wioskę i ten teren. Natomiast z tego balkonu widok będzie ciekawszy, gdyż będzie obejmował jeziora, kawałek lasu kwiatowego, jakieś pagórki, więc tu jak najbardziej będzie lepiej. Tutaj też się zastanawiam, czy tu by nie zrobić... No nie, tu na razie nic nie będziemy robić. Natomiast... O właśnie. Tu pociągniemy w ten sposób. I teraz tak. O właśnie. I to będzie się znajdował balkon. Natomiast tu będzie trzeba jeszcze podnieść te półpłytki. O, ten kilof jest niestety za szybki. I to zdecydowanie. Ostatnio odniosłem dosyć spory sukces. Mianowicie na olimpiadzie chemicznej ogólnopolskiej zająłem pierwsze miejsce w naszym kraju. Nie jestem jeszcze pewien, czy jestem, nazwijmy to, najlepszy, bo równie dobrze mógł być, po prostu mogły być dwie osoby z pierwszym miejscem. Ale mimo wszystko sukces, no myślę, ogromny. I kolejny ogromny sukces, czyli coś, co w poprzednim odcinku nie zrobiłem, co ciągle chciałem zrobić, ale nie zrobiłem. Kolejny ogromny sukces, czyli zainstalowanie tutaj łóżka. Bardzo to pomaga. Dziwię się, czemu wcześniej tego nie zrobiłem, no ale dobra. Teraz możemy kontynuować budowę. Mianowicie... Okej, tutaj coś takiego. I zastanawiam się nad tym, czy by może... W sumie nie wygląda to źle. Tak zostawmy. Ta owca mnie irytuje. Okej. Natomiast teraz czy będę się już zabierał za dach? Myślę, że w tej części już by można go zacząć robić. Wyjdę na chwilę poza tą budowlę. W ten sposób i na tamtych kolumnach miałby się on opierać w moim zamyśle. Więc pozwolę sobie tutaj wyrąbać kawałek ściany. O właśnie.
I teraz czeka mnie nie lada wyzwanie, gdyż będę musiał to rozplanować naprawdę dokładnie. Znaczy generalnie to zacznę raczej od takiego czegoś. I tu podobnie. Powinienem w ten sposób stworzyć całkiem niezły daszek. Teraz tu zrobię coś takiego. A tu coś takiego. I zobaczę, jak to wygląda z pewnej odległości. Może z tamtego pagórka. Generalnie pomiędzy tymi pagórkami zdecyduję się na pewno zrobić jakiś most. Żeby ten most miał jakieś uzasadnienie, to najprawdopodobniej pod nim zrobię jeziorko jakieś. O, i wygląda to naprawdę przyzwoicie. Taki dach. Podoba mi się. Więc myślę, że możemy kontynuować. Ten dom będzie chyba jednym z pierwszych moich domów, który nie będzie zawierał drewna. Poza dolną podłogą. A poza tym nie będzie zawierał drewna. Gdyż już raz miałem przypadek swajczenia się całej chałupy podczas burzy. Gdyż był to dom wykonany w 100% z drewna i trochę z wełny. Czyli skrajnie łatwopalny. I szczególnie budowa dachów oraz górnych części ścian, no w czasie burzy jest dosyć ryzykowna. Więc drewno może wygląda bardzo ładnie, ale niestety no, ma taką wadę w Minecrafcie, że podczas burzy niestety jest pewne ryzyko, że nasz dom, nazwijmy to, się swajczy. A tego bardzo bym nie chciał. Szczególnie dlatego, że zamierzam tu zbudować nie najgorszą chałupę. I nie chciałbym, żeby cokolwiek się swajczyło. Okej, ten schodek zepsujemy. Już źle go postawiłem. No i będę kontynuował. Okej. I teraz tak, jakby to wypełnić? Tutaj chciałbym zostawić wolną przestrzeń, natomiast może tak. To by nie był zły pomysł. Stworzę trochę schodków i zamierzam zrobić coś na kształt o właśnie takiego czegoś. Tu może nawet byłby jakiś mały balkonik. Chociaż w sumie albo nie. Zrobimy jeszcze lepiej, mianowicie zrobimy tak.
Ok. I tutaj będzie szyba. Tutaj z pewnością to zakryjemy. Ok, teraz czy szyba pójdzie aż do góry? Szyba myślę, że tak. Położymy ją dotąd. I spróbuję teraz zrobić tak. Ok. Wygląda to nieźle. Natomiast aby się przydała elytra, ale jak na razie to o tym mogę pomarzyć. Zastanawiam się nad takim czymś, czy może by nie zresetować The Endu. Po raz już drugi na tym świecie, gdyż pierwszy raz zresetowałem, gdy wprowadzono nowy The End i gdy przenosiłem się na nową wersję Minecrafta. A tamten był, nazwijmy to, no, nie wyglądał zbyt apetycznie. Natomiast drugi raz po to, żeby właśnie no, od nowa, skoro ten świat ma być tak jakby od nowa, no to w The Endzie i tak nic nie ma zbudowane poza ekspiarką, natomiast to wygląda nieźle. I myślę, że tak można by to zostawić, chociaż ta warstwa ze schodów jednak wygląda kiepsko. To zmienimy. I bez tego na pewno będzie wyglądać dużo lepiej. Gdyby te schodki były obrócone, to może nawet nie wyglądałoby to tak źle. Ale nie, zlikwidujemy je. Po likwidacji będzie to na pewno wyglądało lepiej. Ja może zrobię tu schody. O właśnie, i teraz zlikwiduję to i dam tak. I zobaczmy, jak teraz to wygląda. Dużo lepiej. Chociaż kwarc ma też taką wadę, że jak się go na dużej powierzchni układa, to on niestety, no widać te kwadraty. Ale poza tym nie jest źle. Myślę, że tak to zostawimy. Więc jak najbardziej ok. Szybami się zajmiemy może później. Teraz dorobię ściany na górnym piętrze. One będą bardzo pomocne, gdy będę potem robił dach. Więc zabiorę trochę piaskowca. O właśnie. No, głównie dach będę robił jednak, postaram się jednak zrobić poza odcinkiem. Ale no częściej tak zrobię na odcinku, więc no poza odcinkiem też na pewno ten dom sporo ulepszę.
Ozdabiał go wewnątrz też raczej będę na odcinku, żeby zaprezentować wam, no w końcu to jest poradnikowy let's play, więc czegoś ma to was nauczyć, na przykład jak ładnie ozdobić dom, czy jak generalnie go zbudować, co właśnie teraz robimy. Wiadomo, że jeśli ktoś nie chce oglądać całego procesu budowy, no to najlepiej by było, gdyby sobie po prostu film przesunął, gdyż z takim zamysłem między innymi to robię, dlatego że każdy mógł sobie zobaczyć dokładny moment, a wiadomo, że lepiej więcej niż mniej, bo jeśli ktoś nie chce na przykład oglądać tego, co teraz robię, czyli budowanie tej ściany, to niech po prostu przesunie 2 minuty film do przodu i tyle. I raczej nic nie straci, natomiast komuś się mogą przydać dokładne instrukcje, jak wybudować jakiś dach, chociaż mimo wszystko ja w Minecrafcie stawiam raczej na kreatywność, niż no, wzorowanie się na czyichś pracach jest dosyć słabe. Znaczy, nie słabe, że złe, tylko w znaczeniu nigdy nie skopiujemy klimatu danej budowli, tak jak to ktoś robi inny w 100%. Więc zawsze ta budowla będzie druga, a więc gorsza. I dlatego no, ja raczej po nikim właśnie nie kopiuję, jak już to czymś mogę się zainspirować, oczywiście, i wtedy to wykorzystam. Ale generalnie to staram się pomysł dawać własny, dlatego że i tak nie skopiujemy nic w 100%. No to jeśli miałbym teraz wyjątkowo zanudzić, no to powiedziałbym, że powiedziałbym zresztą prawdę. Odkrycie naukowe, już mechanika kwantowa mówi, że kopia doskonała nie istnieje. Że nie da się wykonać kopii 1 do 1, po prostu nie ma takiej możliwości. Ale to po prostu chodzi o klimat budowli, więc... Zresztą co ja teraz w ogóle gadam, ja stosuję prawa mechaniki kwantowej w Minecrafcie, a to jest chore. Więc lepiej, żebym już się zamknął i poszedł po surowce. Tak, tutaj jeszcze reszta cegły. W magazynie jest też trochę gliny jeszcze. Jeszcze. Bo obawiam się, że niedługo ją wykorzystam, tak jak teraz. Piaskowiec niemal cały wyniszczyłem. Znaczy wyniszczyłem. Zabrałem z magazynu, więc no obecnie piaskowca nie posiadam. Więc poza odcinkiem przejdę się z tym oto kilofikiem, który wykopuje piaskowiec na jedno kliknięcie. Przejdę się na pustynię i tam właśnie zakopuję się delikatnie w ziemię. W piaskowiec, no i po prostu kopię ten piaskowiec tak, żeby jedna warstwa piaskowca jeszcze zostawała. I to jest bardzo wygodny sposób zbierania tego surowca. Jeśli mamy kilof Efficiency 4 lub Efficiency 5. W niedługą chwilę zapełniamy sobie cały ekwipunek. Więc myślę, że ta metoda jest jak najbardziej ok. Tu będę musiał ten bloczek zniszczyć, żeby tu wejść.
I kontynuować budowanie tej ściany. Już niedługo będzie ona skończona. I wtedy, myślę, przejdę do konstrukcji dalszych pilarów. Na balkonie to na pewno będzie wyglądać jakoś inaczej, ale jeszcze nie wiem jak. Lubię budować na bieżąco, szczerze mówiąc. Ok. Teraz trzeba zmienić porę na dzień i wyjść na zewnątrz tych ścian. Źle. Ok. Teraz potrzebuję tak na początek 16, gdyż nie chcę tego stworzyć zbyt dużo. I do wysokości 82. Więc pozwolę sobie teraz zostawić koordynaty włączone. Jeszcze 16, jeszcze może 12, nie, 16. Ok. Właśnie jak teraz tutaj to zrobić? Czy zostawić, czy tutaj zrobić kolumny, czy nie? Tam nie będę robił, na pewno. Ale myślę, że tu można by zrobić. Więc tu jeszcze kolumny zrobię. Standardowo do wysokości 82, gdyż no akurat taka wysokość, myślę, będzie optymalna dla naszej budowli. Ok. No i jeszcze taki zestawik. No i wyszło nieźle. Teraz będzie oczywiście trzeba te filary pomiędzy sobą uzupełnić. W sumie nic się nie stało teraz, że spadłem, gdyż i tak będzie trzeba uzupełnić najpierw tutaj, bo myślę, że budować dach będę zaczynał od tej strony. I teraz mam drobne wyzwanie przed sobą, gdyż jak zrobić teraz te łuki? Bo tak jakby cegła będzie szła na zewnątrz. Ale tutaj też muszę coś zrobić, więc myślę, że będzie to wyglądało mniej więcej tak. Tyle, że tu zrobię tak, tak i tak. A tu zrobię tak. Ok. Teraz tutaj może zastosujemy, a dajmy na to taki bloczek. Tutaj też zrobimy, o, tutaj jednak zrobię cegłę, żeby to się łączyło. I teraz cegła musi iść raczej... Nad tym wiązaniem jeszcze trzeba popracować. To wyburzamy. Podobnie tu ten blok. Nad tym jeszcze się zastanowię. Ale tu zrobimy tak. W ten sposób. I po drugiej stronie tak samo. I to już powinno efekt dać całkiem niezły. Tylko że... O właśnie, o takie coś mi chodzi. I analogicznie po tamtej stronie, ale najpierw oczywiście postawię tu te schody. Tak, żeby wypełnić tą lukę. Oczywiście trochę jeszcze skraftuję. No właśnie. Tu źle mi się postawiło. No, ten etap może budowania tego dachu nie jest zbyt ciekawy, gdyż jest bardzo powolny. I dlatego właśnie większość dachu będę budował poza odcinkiem. Ale jeśli ktoś potrzebuje wiedzieć, jak się buduje na przykład taki dach, to jak najbardziej mu się to przyda. Ok, muszę tu wrócić.
Niedługo na moim kanale powinien pojawić się, to nie jest pewna informacja, od razu mówię, że to tylko tak wstępna zapowiedź, ale nawet bardzo wstępna, ale jeśli wszystko pójdzie dobrze, a powinno, to niedługo na moim kanale pojawi się film, na którym będę testował, nazwijmy to, po prostu będę wywoływał eksplozję. I to myślę będzie też całkiem ciekawe, więc jeśli ktoś... No niedługo na moim kanale będzie coś ciekawego. A co dokładnie sami zobaczycie. Ale nic nie obiecuję. W razie jakby to się nie spełniło, żeby nikt po prostu nie miał do mnie pretensji. Ale raczej na pewno. Coś się niedługo pojawi na kanale ciekawego z rodzaju właśnie eksperymentów chemicznych. Generalnie jak tylko znajdę jakieś dobre źródło różnych chemikaliów, jak i pieniądze i chęci na zakup tego, a także jak zrobi się trochę cieplej na dworze, no to myślę, że mój kanał bardziej przesunie się w kierunku chemii, nazwijmy to. Co oczywiście nie znaczy, że Minecrafta nie będę kręcił, jak najbardziej będę kręcił. I to najprawdopodobniej dalej więcej odcinków niż chemicznych, bo nakręcenie filmika z Minecrafta trwa dużo mniej, dużo mniej niż filmiku z eksperymentów chemicznych, ale okej, wygląda to tak. I nazwijmy to, początek tego dachu nie pasuje mi do reszty. Niestety. A to oznacza, że będę musiał chyba podnieść to o jeden blok, albo bo to tak jakby będzie trzeba zniszczyć te bloczki po bokach. Tak, zdecydowanie. To wygląda teraz akurat średnio. Może w ogóle spłycę ten przedni daszek, gdyż przeważnie buduję strome dachy, a ten stromy jednak nie będzie. Tak również nie. Chociaż jakbym zostawił tak, to źle też to nie wygląda. A zostawimy tak. Analogicznie oczywiście po drugiej stronie.
Tylko tu jeszcze będzie trzeba zrobić coś takiego. Chcę, żeby te schodki się połączyły, ale jak je zmusić do odpowiedniego połączenia, gdyż ten będzie nam trochę przeszkadzał, więc na razie się go pozbędę. O, właśnie o to mi chodzi. I tu bym postawił blok zwykły. Tak, niech tu stoi zwykły blok na tym przecięciu. Tu zrobię tak. Perfekcyjnie. No właśnie o to mi chodzi. Natomiast tutaj myślę, na razie nic nie będę umieszczał. Do tego elementu przejdę za chwilę. To muszę wyburzyć. Ok. I po drugiej stronie podobnie. Tu aż do ziemi. I zobaczę, jak wygląda to teraz. Wcześniej tylko... No dalej. Nie, dobra, nie zobaczę przez ten pagórek słońca. Chyba że wejdę na dach. Jeszcze nie gotowy, ale... No, na coś, co niedługo będzie dachem. A jeszcze chwilę musimy poczekać. Ale w każdym razie teraz to powinno prezentować się nieco lepiej. Ewentualnie to mogę jeszcze zbić. I tak chyba zrobię. O właśnie. Będzie mniej stromo, nazwijmy to. Ok. A teraz idę zobaczyć rezultaty. Tylko wejdę na ten pagórek. No i tak jest dużo lepiej. Zdecydowanie. Chociaż jakby tak może zostawić ten bardziej stromy dach. A sprawdzę, jak to będzie wyglądało z tym stromym dachem, ze stromą wersją.
Tylko tam z powrotem wejdę. I zreperuję to, co zepsułem. W ten sposób. I teraz sprawdzę jeszcze raz. Z tej strony nie, bo widać, że dach jeszcze nie jest gotowy. O, i tak w sumie jest trochę lepiej. Wydaje mi się, że jest lepiej. No więc myślę, że odcinek już niedługo będzie dobiegał końca. Poza odcinkiem na pewno zbuduję resztę obwódki dookoła dachu, więc pewien postęp na pewno będzie widoczny. Pomyślę też nad oknami. Natomiast no, front już niedługo będzie gotowy. W takim razie jeszcze zobaczę, co można by poprawić, ale no to już sobie poza odcinkiem. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. No i tyle. W zasadzie koniec. Cześć.